Wielkie pożary w Los Angeles. Tragedia dotknęła także mieszkającą tu Polonię. I o tym opowiemy w dzisiejszym spotkaniu. Piotr Orłowski, zapraszam na Przystanek Ameryka.
To był huragan Santa Ana. Przyleciał i spopielił to miasto. Pęd tego huraganu był sto mil na godzinę. Serce Santa Monica pomiędzy Broadway i Santa Monica. I z tej ulicy widziałem te wzgórza, które tam są za mną, w płomieniach. One stały w płomieniach, czarny dym i nie wiadomo było, kiedy dojdzie do nas. Ulice były zabarykadowane gałęziami, śmieciami. To był popiół, no, palącego się miasta. Dziesiątki tysięcy domów spłonęło. Człowiek sobie zdaje sprawę w takich warunkach, w takich sytuacjach, że nic nie jest ważne poza życiem własnym i rodziny i najbliższych. Los Angelinos, czyli ludzie, którzy tutaj żyją, wiedzą, jak reagować, wiedzą, rozumieją, że nadchodzi niebezpieczeństwo. Przy czym to, ten pożar, to niebezpieczeństwo, które nadeszło tym razem, przerosło wszelkie oczekiwania. Przyszedłem zobaczyć, co się dzieje w tym magicznym ogrodzie i zobaczyłem, że fontanna jest szara, woda z niej nie wycieka. Za to wycieka z niej, wyfruwa z niej popiół. To jest centrum Santa Monica, z plaży. Ludzie zostawiali samochody, uciekali na plażę. Pacific Palisades Park, który był zamknięty. Tutaj wszędzie stały National Guards, były ich samochody, tutaj nie można było wjechać. Nad oceanem unosił się czarno-czerwony dym, bardzo gęsty. Nie można było oddychać. A te wzgórza, które są przed nami, to zupełnie jak w starożytnym Rzymie. Wieczne miasto płonęło za czasów Kaliguli i tutaj też się wydawało, że jesteśmy w jakimś otoczeni tymi wzgórzami, które płoną. Tam w oddali jest Palisades, tam dalej jeszcze jest Malibu. Santa Ana pchał ten pożar w naszą stronę.
Miejscowość Pasadena na północnych przedmieściach Los Angeles. To tu wybuchł pożar Eaton. Wiele rejonów wróciło już tutaj do życia, choć koło domów, które przetrwały, są takie miejsca, które przypominają o tym, co działo się tutaj raptem kilka tygodni temu. Didi, jedna z mieszkanek tego rejonu. Didi, what's the current situation?
Um, currently, most people have moved, home, uh, moved back home, especially the houses. Our houses are still standing. So we're still in the process of cleaning, settling back in, washing everything.
How tough is this situation for your community?
It's hard. This area had been through fire in nineteen ninety-three. We just left in a hurry without bringing anything. Um, just grab our pets and got in the car.
Licząc procentowo, jednym z najbardziej dotkniętych miejsc tymi pożarami w rejonie Los Angeles jest przybrzeżna część słynnego Malibu.
Tak, około siedemdziesiąt procent domów na wybrzeżu Malibu zostało spalone.
Ty uczysz się na miejscowym uniwersytecie, są też tam inni Polacy.
Mój uniwersytet Pepperdine mieści się między kanionem Malibu i wybrzeżem. Został prawie spalony przez dwa różne pożary. Pierwszy był Franklin Fire, który się zaczął pod koniec roku i dotknął naszego kampusu. Tutaj jest nasz canyon. Tą drogą się jedzie, żeby dojechać do kampusu. Z jednej i z drugiej strony em, był pożar. A tutaj jest nasza biblioteka. Tutaj są schody, jak się wychodzi z biblioteki.
Widać, jakby niebo płonęło.
Dosłownie tak. Wszyscy wrócili do domów na święta i po, po tej przerwie wróciliśmy e, na kampus i kolejne pożary się zaczęły. Straszna była ta sytuacja, bo nikt nie wiedział, czy, czy kampus spłonie.
To na dole to jest ta cała część Malibu i Santa Monica dalej, gdzie to wszystko spłonęło.
Tak, tak. I tam za tym jest ocean. Pełno studentów, którzy nie mieszkają na kampusie, mieszkają poza, e, w miejscowości Palisades lub tutaj na wybrzeżu w Malibu. I niestety ich domy zostały em, spalone przez ten Palisades Fire. My jako studenci założyliśmy Pepperdine Strong Fund. Zbieraliśmy pieniądze, ale też wszelkie ważne rzeczy jak ubrania, książki, po prostu wszystko, co studenci by potrzebowali.
Spotkaliśmy się z jedną z rodzin, która podczas tych pożarów straciła swój dobytek życia. Jak wy sobie obecnie radzicie?
No, nasze życie teraz jest do góry nogami. Wszystko się u nas zmieniło. Dzieci niektóre teraz chodzą do innej szkoły, bo ich szkoły się też spaliły. One też mają nowe towarzystwa. Jesteśmy w nowym mieście.
Zaczynamy wszystko jakby od początku, no bo te wszystkie, przynajmniej moje piętnaście lat, jak ja przyjechałem do Stanów, rzeczy, które się zbierało, budowało razem jako rodzina, to wszystko zostało tak naprawdę zniszczone w ciągu tam jednego dnia. Wracaliśmy w ten dzień z Polski. Mieliśmy właśnie wsiadać do samolotu, jak się dowiedzieliśmy, że nasze miasteczko Pacific Palisades właśnie jest zagrożone i zaczyna się wszystko palić. Tu właśnie, tu jest nasz dom, a za naszym domem wszystko się pali.
Tu jest wasza już tu ogień.
Maxa liceum już jest spalone, Lucy szkoła podstawowa już jest też spalona, że te wszystkie rzeczy, które nas tak bardzo tam trzymały ze sobą, były już spalone, ale wiedzieliśmy jeszcze, że nasz dom wtedy jeszcze nie był w ogóle spalony, ale wiemy, wiedzieliśmy już też, że na przykład Diany mamy <clears throat> dom już się też spalił, naszych znajomych domy się popaliły. Mieliśmy też kamery zainstalowane w domu, żeby oglądać, co się dzieje i to jest właśnie jedno z ostatnich ujęć, zanim prąd się wyłączył, że tu już widać, że wszystko się dymi.
Tereny, które najbardziej ucierpiały w pożarach, są obecnie strefami zamkniętymi. Dostępu do nich strzegą policja i Gwardia Narodowa. Mieszkańcy, by dostać się w te rejony, muszą posiadać specjalne pozwolenia.
Good morning. Can I see your pass?
Yes. Od tego momentu to się zaczyna, że już wszystko jest spalone. To całe osiedle po prawej stronie jest kompletnie spalone. Tutaj dużo naszych znajomych właśnie mieszkało.
Dotarliśmy do Pacific Palisades. W tym miejscu stał do niedawna ten ukochany dom rodziny Szymańskich. Dla ciebie to pierwsza wizyta w tym miejscu po pożarze.
Tak. To jest bardzo smutne. Bardzo mi przykro jest właśnie, że tak widzę, że ten dom teraz tak wygląda. To był nasz wymarzony dom.
Tutaj się wchodziło właśnie do domu. Się wydaje, że ktoś w ogóle próbował nas tutaj zwykłym wężem ratować. Tutaj był Lucy pokój i nasza sypialnia z przodu. I idąc dalej, jedyne co przetrwało, to widać, że betonowe ściany.
Patrz, nasz garcie, który bigos w niego robiliśmy. <laughs> Bo to największe garcie, które my mamy.
Kończyliśmy robić właśnie ogród, że tu był materiał przygotowany właśnie. Jak wrócimy z Polski, to dokończymy cały ogród, posadzimy sobie roślinki, drzewa.
Pożar przyszedł tam z tamtych gór właśnie, które są za nami teraz. Nie wiem, może to z kilometr, dwa kilometry stąd. Niby blisko, ale też daleko. Ale wiatry wszystkie wiały w tą stronę właśnie, że ten, ten ogień cały był pchany tą doliną za naszymi domami po, po lewej stronie. I ten ogień sobie do oceanu zszedł i się, się właśnie rozdzielił na Malibu, skręcił w prawo i w lewo skręcił. Później kierunek wiatru mi się wydaje, że się zmienił może, że to wszystko z powrotem zaczęło wracać.
Pacific Palisades to w mediach bardzo mówią, że bardzo, bardzo bogate, że tylko gwiazdy tutaj mieszkają, ale też normalne ludzie, tako jako my tu mieszkamy. Tutaj bardzo dużo rodzin mieszkało. Nam nie stać było, żeby kupić wielki, piękny, nowy dom. To my ten dom kupiliśmy, który był cały do remontu. Dzieci przy domu nawet dużo pomagały. Tyle pracy się położyło do tego domu, tyle miłości.
Jest nadzieja, że to będzie chyba jedyna pamiątka pozostałość po naszym domu, że ta roślina się jeszcze nie poddała, tak jak my.
Tu cała dzielnica jest wyłączona w tym momencie z życia. Nawet domy, które przetrwały, mieszkańcy nie mogą tu przebywać w nich.
Im weźmie ponad dwa lata, żeby woda zdatna do picia była z powrotem tutaj w tej, żeby infrastrukturę odbudować, żeby elektrykę wszędzie doprowadzić.
Żeby infrastruktura tutaj była. Elektryki tutaj nie ma, wody nie ma.
Takie tragedie, które dotykają Ameryki, jednoczą lokalną społeczność. W wielu miejscach, które ucierpiały, wywieszane są takie symboliczne amerykańskie flagi, no a mieszkańcy okolic wspierają się nawzajem.
Wszystkie rzeczy dostaliśmy od znajomych, czy też część już kupiliśmy nawet używane. Na przykład mamy taki tymczasowy stolik tutaj właśnie zrobiony ze skrzynki.
To jest nasza sypialnia. I to właśnie tak nasze życie teraz wygląda. Mamy w kartonach wszystko. Mama była wczoraj, widziałaś swój dom.
Tak, zobaczyłam i tam płakałam nawet.
Pani była tutaj w trakcie, kiedy były te pożary.
Ja byłam, wyszłam z plecakiem i w jednym stroju, bo ja myślałam, że, że nie, nigdy nie przyszło mi do głowy, że to może się spalić.
Bo tak naprawdę wszyscy mieszkańcy, co tam mieszkali, to tak właśnie jak Diany mama wyjechali praktycznie z niczym, bo oni myśleli, że to jest tylko chwilowa ewakuacja.
Polonia to bardzo nas wspiera i, i bardzo się cieszymy z tego, że tak nas um, mocno wspierają. Ta pomoc strasznie ułatwia nam, bo czasem Jak się budzimy, to nie mamy siły, żeby z tym, żeby do przodu iść.
Jak można wam pomóc?
Pomalutku się zbieramy, tak? Pomalutku codziennie widzimy teraz, jakie mamy potrzeby, co nam brakuje. On widzi, że my cierpimy i że nam tak smutno i on coś chciał zrobić, żeby jakoś naszej rodzinie pomóc i wpadł na ten pomysł, żeby...
I był dosyć uparty, żeby to zrobić, bo my byliśmy trochę nastawieni w drugą stronę, żeby nie robić, bo dorośli jednak mają swoją dumę, nie chcą jakby pomocy dostawać od innych. Jak się wpisze w internecie Szym-, Szymański czy Szymańscy Pacific Palisades, to to chyba już jest.
Tak.
Ja chciałem pomagać moją rodzinę jakoś. To jest zdjęcie naszego domu i ja, Max i Lucy tu jesteśmy. On January eighth, twenty twenty-five, our whole house and two cars burned down in Pacific Palisades because of the Palisades fire. During the fire, we were not able to rescue any items from our house. We lost everything in the fire and are starting our lives from the very beginning. We have lost the schools we attend, all the school supplies, sports equipment, scouting equipment, and our beloved community.
Czego wam życzyć?
Chyba motywacji do, do wszystkiego i siły.
Tak. Tak. Dużo siły i motywacji, tak.
Ale na pewno odbudujemy dom.
To tak miło w sercu się widzi, że wiesz, jednak jest dobroć ludzka, że nam pomaga, tak, że nawet w tym najgorszym wypadku, że taki potworna rzecz nam się stało, ale są ludzie, którzy nas w ogóle nie znają i nam pomagają. I w, i w tym sensie to, to nas cieszy i to nas do przodu właśnie popycha.
Osoby poszkodowane liczą na pomoc. Można pomagać z różnych rejonów świata. W ten sposób kończymy wizytę w Los Angeles, a ja zapraszam Państwa na kolejny przystanek Ameryka. Do zobaczenia.